To jest StarMaciek21. Mam nową aplikację do nagrywania. Nie będę jej cały czas używać, bo to wersja próbna. Jestem na Filipa Gamera serwerze. Przywitaj się.
Dzień dobry. Właśnie jestem za górą.
Nej.
Za chwilę się pokażę. Zobacz.
Hajapek zrobił nam takiego coś złego.
Dzień dobry. Za górą TNT wywaliłem.
Pamiętajcie o sobie łapce w górze i pamiętajcie polecać innym osobom ten odcinek, bo to jest specjalny odcinek. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie dalej, żebym nagrywał, czy chcecie, żebym dalej nagrywał na moim serwerze, czy nie. I jeszcze i możecie się dołączyć na mój serwer, bo ja w opisie napiszę adres IP serwera mojego. I jeszcze coś, co zapomniałem, chciałem wam powiedzieć. Serwer dla widzów będzie odpalony w poniedziałek. Co ty zrobił?
Jeszcze nie na moim serwerze, okej?
W poniedziałek, mówię o moim. W poniedziałki o 13:30 i w soboty o 16:30, chociaż nie zawsze.
Aha.
I też czasami będę ja grał sobie nie tylko w te godziny. I może akurat się jakiś widz dołączy.
Tylko że myślę, że to będzie dość rzadko.
Cicho, cicho, cicho.
Bo
I może jakiś widz się dołączy i z nim nagrywam. Dlatego to jest taki specjalny odcinek z ogłoszeniem. A tutaj leżał dom Dominika. Bo jego dom, Hajapka, bo jego dom był drzewem, ale za to, że on wysadził nasz dom, na którym bardzo ciężko czekaliśmy, budowaliśmy. Dobrze, że skrzynie się nie zniszczyły. Uff, jej.
no, na górze skrzyni się nie, nawet mogły zniszczyć, bo ja nic w nich nie miałem. Mam swoje shulker boxy przy siebie.
A ja miałem za dużo rzeczy tam. A tak jak już poszedłem już wczoraj po graniu, to się tak... Nie no i przez tego hajapka teraz już nie mam tylu rzeczy, a tu dobrze, że ocaliłem.
To nie chodzi o to, tak naprawdę to przez ciebie Hajatek nie ma dużo rzeczy, bardziej ja bym to powiedział.
A no masz rację, ale do hajapek bardzo chamsko się... A to akurat możesz. Larne Pisper. No, to tyle.
A Six 2012. Popatrz na mnie na chwilę, okej?
Możesz mówić Six Maciek, no bo to jest za długie imię.
Możesz na mnie popatrzeć, jestem za tobą.
Elo.
Pokażę. Za tej.
A ja wam pokażę, jak dużo mam serduszek. Game mode.
Tak, sporo masz.
32 pola na serduszka, chociaż nie mam wszystko. Co tyś zrobił? Jestem na survivalu. A, i chcę powiedzieć, że polecam wam do obejrzenia też kanał Filip Gamer, bo ze mną gra Filip Gamer.
Tylko że mam tam jeden odcinek, tak zresztą.
Tak, ale powinieneś więcej mieć. Poczekajcie, utnę kawałek filmu. Zaraz, bo muszę z Six Magic 2, z Filipem Gamerem trochę porozmawiać o czymś. I jeszcze trochę utnę, bo Filip Gamer chce mi coś pokazać miejsce do nowego domku.
No bo jesteś na koordynacie 100, ponad 100, a tutaj jeszcze.
Dobra, uciąłem już. Filip Gamer mi pokazał takie miejsce. Nawet może być.
Tutaj na dole chodziło mi tak.
A, na dole, a nie tam. A, tutaj jest całkiem niezłe. Wywali. A jaka jest komenda, żeby wywalić wszystkie moby? Trzeba napisać co?
Nie, ja
Nie, tylko mi powiedz.
fil koordynaty i na co
Moby.
chcesz wywalić tych koordynat.
Moby, wszystkie moby. Niech moby nie było na tym już na serwerze.
Ja szybko zrobię komendę to.
Nie, po prostu mi powiedz. Bo chcę się jej nauczyć.
Game rule, mob spawn chyba.
Poczekaj, game rule. No.
Game rule, do mob spawning false.
Do co? Do co?
Mode,
Do mode loot?
nie, do mob
Do mode. Tak, i false.
spawning.
Dobra, dzięki. No ej, żyją.
Okej. Żyją, bo nie są zabite. Jak chcesz, żebym je zabił, to musimy zrobić sobie tutaj spawn pointa. Mam spawn pointa zrobionego i wszystkie zabijam. To cię też zabije, ok? Mnie też, ale jak chcemy zrobić.
Dobra. Ale mi też zrobiłeś tu spawn pointa?
Słucham?
Mi też tu zrobiłeś spawn pointa.
Tak. Set world spawn to robi spawn.
Dzięki.
No. I są? Nie ma, proszę państwa. To jest coś.
Okej, ja zrobię tutaj taką mapę, że gdybyśmy się zgubili i nie mamy mapy i nie mamy łóżka, to zrobię po prostu trik dla wszystkich, którzy oglądają ten kanał. Widzisz mnie? Six Maciek? Chodź. Jest taki trik.
Gdzie jest?
Bierzesz sobie taki bloczek.
Poka, poka, poka. Magnetyt.
Taki bloczek.
To jest magnetyt.
Tak, magnetyt. Bierzesz sobie kompas i klikasz kompasem na to. I będziesz miał kompas, który cię zawsze dotąd będzie brał.
A to jest epickie. Pamiętajcie, ludzie, tak zrobić.
Nie, ale no gościu, nie niszcz tego, bo teraz...
Dobra, ale to ja ci pokażę, gdzie najlepiej. O tu. Daj mi ten magnet. Znaczy, połóż tutaj magnetyt. Tutaj.
Nie, ja muszę znowu go znaleźć. Lodestone się po angielsku nazywa. Lodestone mamy. I o tutaj?
I tu. Tutaj, gdzie ja stoję.
Możesz sobie zawsze skopiować. Ok.
I włącz tam. I włóż tam kompas.
Na to kompas.
Albo nie, ja... Włóż.
Masz kompasy. Dałem ci kompasy. Spa kompasy.
Ej, ja mam cały inwentarz, poczekaj. Teraz mi go daj.
Okej.
TNT sobie wywaliłem przez przypadek.
O, i tutaj ja już mam kompas. Jeszcze respawn anchor sobie weźmiemy.
Gdzie jest ten... Czemu mi dajesz cały stak kompasów?
Dlaczego nie? O, i masz już kompas w swoim inwentarzu.
Zobaczymy, polecę gdzieś. Albo tepuję się gdzieś. Six Maciek. A nie, to akurat jest FDS.
A jak się aktywuje respawn anchor? I będzie cię on tutaj kierował.
Dobra, zabiję się, bo jestem na jakiejś bardzo dziwnej. Nie no, muszę się zabić.
Zrobiłem tutaj spawn.
No, mam spawn pointa, teraz time set day.
Fajny, fajny trik, co nie?
No.
Wczoraj się go nauczyłem.
Jak?
Okej, a anvil sobie weźmiemy i zrenamujemy ten kompas. Bo jak robicie mapki i chcecie, żeby kompas, żebyście zrobili taką mapę skarbów, to użyjcie takiego bloczku i kompas. Pamiętajcie się, on nazywa po angielsku Lodestone. Się go kraftuje, strasznie jest drogi, ale jest się opłaca, powiem.
Ale nie mogą po prostu sobie zcheatować. Chyba że ktoś nie umie.
Zcheatować, chyba że ktoś nie umie właśnie.
Dobra, jak ktoś nie umie albo nie chce, albo jest na hardcore, to ale to trudno będzie. Ej, a ja mam taki trik.
I się go tak kraftuje. Musisz mieć strasznie dużo kamienia i tak, bo musisz przepalić kamień.
Ja mam taki trik. Jak jesteś na hardcore, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Musisz kamień
Ja mam taki trik. Jak będziecie na hardcore, umrzecie, to nie wychodźcie z tego świata. Tylko napiszcie Game Mode Survival i wtedy dalej będziecie mogli być na hardcorze. I to jest bardzo dobry trik.
No niestety tak nie zadziała, bo na hardkorze się nie da włączyć cheatów.
Ja włączyłem sobie.
Da się? No to podobnie przez lana go włączyłeś. A lan jest niebezpieczną rzeczą. Hakery.
Czemu? Czemu LAN jest niebezpieczny?
Bo hakery umią wejść na twój LAN i ci, nie wiem, zniszczyć cały świat i nie będziesz miał swojego świata.
A po co mi jeden świat?
Cały twój świat nawet.
A co mi jeden świat? Dobrze, że nie komputer.
Komputer zresztą.
Też?
Też.
A no to to jest niebezpieczne.
Dlatego ja nigdy nie otwieram LANu, tylko czasami. Bo mam i tak strasznie safe network, że nikt by nawet nie jakby spróbował, ale myślę, że i tak jest lepiej, jak się tego nie robi.
A mi jeszcze nie zhakowali. Właśnie, lepiej nie robić flam.
Ojeju, jak ja skopiowałam żelazo dziwnie.
Dobra, do widzenia, proszę Państwa. Będziemy się żegnać. Napiszę w opisie i do widzenia. No do widzenia, po prostu do widzenia. Pamiętajcie o sobie łapce w górze i dzwoneczku. Dla Was to mała rzecz, a dla mnie duża. Znaczy dla mnie to dużo. To pa, pa.